Siedemnasty pierwszy. Noc, która zamroziła miasto Szczytno, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy rok. Trzy zwłoki w domku przy ulicy Leśnej. Milicja znajduje tylko jeden ślad, odcisnek buta na śniegu. Sprawca jakby zapadł się pod ziemię. Przez czterdzieści osiem lat ta sprawa była oficjalnie zamknięta. Aż do dnia, gdy nowa technologia pozwoliła usłyszeć głosy z grobu. O godzinie szóstej rano sąsiad pan Wojciech idący do pracy zauważa, że drzwi wejściowe domu Nowaków są uchylone. To niepokojące. Puka. Nie ma odpowiedzi. Wchodzi do środka. W salonie panuje chaos. Przewrócone krzesło, rozbity wazon. Na podłodze w przedpokoju, na jasnym dywanie, widzi ciemne, brunatne plamy. Idzie dalej do sypialni. To, co widzi, prześladuje go przez resztę życia. Ciała Stanisława i Marii leżą na łóżku. Są częściowo przykryte kocem. Widać liczne rany kłute. Są zimni. Pan Wojciech biegnie na milicję. Na miejsce przyjeżdża patrol. Funkcjonariusze, wówczas jeszcze nieprzygotowani na tak brutalne sceny, zabezpieczają teren. W drugiej sypialni pokoju Anny znajdują jej ciało. Dziewczyna nie zginęła od ciosów nożem, została uduszona. Na jej nadgarstku widać ślady po sznurze. Scena jest przerażająco cicha. Cisza, która zapadła po krzyku, który nikt nie usłyszał. Milicja rozpoczyna ogromne jak na tamte czasy śledztwo. Przesłuchiwani są wszyscy sąsiedzi, współpracownicy, dalsza rodzina. Nikt nic nie widział, nikt nic nie słyszał. Śnieg, który spadł tej nocy, skutecznie zakrył wszelkie ewentualne ślady na zewnątrz. Jedynym namacalnym dowodem jest pojedynczy męski ślad buta na mokrej jeszcze, wtedy wieczorem ziemi przy furtce. Odcisk jest niewyraźny, częściowo zniszczony. To but typu Adidas, popularnego wówczas modelu. To za mało. W domu nie znaleziono broni. Sprawca najwyraźniej zabrał ją ze sobą. Nie było też śladów włamania. Drzwi zostały otwarte od wewnątrz lub sprawca został wpuszczony. To sugeruje, że ofiary mogły znać napastnika. Pojawia się teoria o nocnym gościu. Kimś, kto zapukał i został wpuszczony do środka. Ale nikt nie wie, kim był ten gość. Śledztwo utyka w martwym punkcie po kilku miesiącach intensywnych, lecz bezowocnych działań. Sprawa nocnego gościa z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku trafia do archiwum. Akt zostaje zamknięty, choć nierozwiązany. Miasto Szczytno próbuje zapomnieć, ale cień tej nocy wisi nad ulicą Leśną przez kolejne dziesięciolecia.
To połączenie między nami, widzami rozsianymi po świecie, a tymi, którzy tamtej nocy stracili wszystko, jest jedynym światłem w mroku tej opowieści. Cisza, która zapadła po tej zbrodni, była tak głośna, że odbijała się echem przez kolejne pięćdziesiąt lat. A w tym echu zamrożonym w czasie czekała prawda. Czy ta historia porusza cię w jakiś sposób? Zrób mi kluczową przysługę. Napisz w komentarzu, z jakiego miasta oglądasz i która jest u ciebie godzina. Powiedz mi, który moment wywarł na tobie największe wrażenie. Zaginięcie, odkrycie ciała, czy może fakt, że zabójca żył wśród wszystkich jak niewidzialny sąsiad. Dzięki temu będę wiedział, że jesteś naprawdę związany z naszą misją, odkrywaniem spraw zamrożonych w czasie i udowadnianiem, że prawdy nawet najpóźniejszej nie da się uciszyć. I posłuchaj tego. dziewięćdziesiąt sześć przecinek trzy procent osób śledzących te śledztwa wciąż nie subskrybuje kanału. Jeśli nie należysz do tej grupy, zapraszam Cię do zasubskrybowania teraz. To całkowicie darmowe i zapewni, że nie przegapisz najbardziej wstrząsających historii o rozwiązanych niewyjaśnionych sprawach, w których sprawiedliwość dotarła tam, gdzie wydawało się to niemożliwe. Pamiętaj też, na końcu tego filmu znajdziesz inne zamrożone sprawy, które czekają na Twoją uwagę na ekranie. Śledztwo w Białym Śniegu. Milicja w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku działała szybko, ale jej metody były ograniczone technologią i realiami Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Przez pierwsze tygodnie po odkryciu zbrodni przy ulicy Leśnej całe Szczytno żyło tylko tą sprawą. Funkcjonariusze przeczesywali okolice, wielokrotnie przesłuchiwali każdego, kto mógł cokolwiek wiedzieć. Zeznania były jednak niejednoznaczne i pełne sprzeczności. Jeden z sąsiadów twierdził, że słyszał podniesione głosy dochodzące z domu Nowaków około północy. Inny przysięgał, że wszystko było cicho, a światła zgasły punktualnie o dziesiątej. Żaden ze zeznań nie dawał konkretnego punktu zaczepienia. Kluczowym elementem, który od początku wydawał się obiecujący, był ślad buta przy furtce. Eksperci z laboratorium kryminalistycznego w Warszawie określili, że pochodzi on z buta sportowego, produkcji radzieckiej, wzorowanego na zachodnich adidasach. Model był popularny wśród młodych mężczyzn. Ślad miał charakterystyczne wytarcie na lewej podeszwie. To była jedyna fizyczna pozostałość po sprawcy, ale w tamtych czasach baza danych odcisków butów praktycznie nie istniała. Ślad był dowodem, ale bez punktu odniesienia. Pozostawał niemym świadkiem, którego nikt nie mógł zmusić do mówienia.
W domu Nowaków nie znaleziono żadnych odcisków palców obcych osób, poza tymi, które można było wytłumaczyć wizytami gości. Sprawca najwyraźniej działał metodycznie, być może w rękawiczkach albo wytrzeć powierzchnię. Brak włamania był najbardziej niepokojącym aspektem. Wszystko wskazywało na to, że Stanisław, Maria lub Anna otworzyli drzwi sprawcy. To zawężało krąg podejrzanych do znajomych, rodziny, sąsiadów. Milicja sporządziła listę kilkudziesięciu osób. Każda została sprawdzona. Każda miała alibi, które, choć nie zawsze idealne, było wystarczające, by nie móc postawić zarzutów. Atmosfera w miasteczku stawała się coraz bardziej gęsta od podejrzeń i wzajemnych oskarżeń. Zaufanie między sąsiadami, które kiedyś było oczywiste, nagle zniknęło. Po około sześciu miesiącach śledztwo całkowicie utknęło. Brakowało nowych dowodów, brakowało świadków, brakowało motywu. Rodzina Nowaków nie była bogata, nie mieli wrogów. Teoria o napadzie została odrzucona, ponieważ w domu nie zginęły żadne wartościowe przedmioty. Mała szkatułka z biżuterią Marii stała nietknięta na komodzie. Pieniądze, które Stanisław trzymał w szufladzie na czarną godzinę, również pozostały na swoim miejscu. To nie był rabunek, to było coś innego, coś głęboko osobistego. Ale co? Na to pytanie nikt nie potrafił odpowiedzieć. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku prokuratura oficjalnie umorzyła śledztwo. Akta sprawy nocnego gościa trafiły do tekturowej teczki opatrzonej napisem Umorzon i złożonej na półce w archiwum Komendy Wojewódzkiej w Olsztynie. Z czasem ludzie w Szczytnie zaczęli wracać do normalnego życia. Dom przy ulicy Leśnej został sprzedany. Potem jeszcze kilka razy zmieniał właścicieli. Dla nowych pokoleń mieszkańców tragiczna historia rodziny Nowaków stała się jedynie miejską legendą, opowieścią, którą starsi opowiadali przy ognisku. Straszną, ale odległą. Prawie nierealną. Śnieg czasu przykrył pamięć o tej zbrodni grubą, białą warstwą pozornego zapomnienia, ale pod tą warstwą ślad buta i niewyjaśniona tragedia czekały cierpliwie. Czekały na nowe światło. Cień przeszłości. Nowe oczy na stare dowody minęły dziesięciolecia. Polska się zmieniła, milicja została zastąpiona przez policję, a technologia śledcza dokonała niewyobrażalnego skoku naprzód. W dwa tysiące osiemnastym roku w ramach ogólnopolskiego programu Zarchiwizowane Sprawy, mającego na celu ponowną analizę najstarszych niewyjaśnionych zbrodni przy użyciu nowoczesnych metod, do komendy w Olsztynie trafiła teczka sprawy Nocnego Gościa z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku.
Przydzielono ją dwóm doświadczonym oficerom, podkomisarz Oldze Borkowskiej i aspirantowi Markowi Zalewskiemu. Ich pierwsze wrażenie było przygnębiające. Dokumentacja była uboga, zdjęcia czarno-białe i niewyraźne, a opisy mało precyzyjne. Jednak wśród tych wszystkich niedopowiedzeń był jeden fizyczny dowód, który przetrwał w idealnym stanie. Gipsowy odlew śladu buta, przechowywany w pudełku z napisem Dowód rzeczowy numer trzy. Dla śledczych z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku był to ślepy zaułek. Dla Borkowskiej i Zalewskiego był to klucz. Postanowili poddać odlew nowoczesnej analizie biomechanicznej i trójwymiarowemu skanowaniu. Specjaliści z Instytutu Ekspertyz Sądowych w Krakowie byli w stanie odtworzyć nie tylko ogólny kształt podeszwy, ale także mikroskopijne zużycia i rysy, unikalne dla konkretnego egzemplarza obuwia. Okazało się, że charakterystyczne wytarcie na lewej podeszwie było na tyle specyficzne, że mogło służyć jako odcisk palca dla tego buta. To był pierwszy drobny przełom. Jednak prawdziwy przełom nastąpił w zupełnie innym miejscu. W aktach sprawy znajdował się opis ubrań ofiar. Na swetrze Stanisława Nowaka znaleziono wówczas kilka pojedynczych obcych włosów. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku nie potrafiono z nimi nic zrobić poza ustaleniem, że są włosami męskimi. Próbki te, starannie zapakowane w papierowe koperty, również przetrwały w archiwum. Borkowska i Zalewski zdecydowali o wysłaniu ich do badań D N A. Proces był żmudny i kosztowny. D N A było zdegradowane, częściowo zniszczone przez czas. Laboratorium genetyczne w Poznaniu potrzebowało miesięcy, aby wyizolować użyteczny profil. W końcu się udało. Uzyskano częściowy, ale czytelny profil genetyczny nieznanego mężczyzny. Profil, który nie istniał w żadnej policyjnej bazie danych. Sprawca nigdy nie był karany. Śledczy stanęli przed kolejną ścianą. Mieli profil D N A, ale nie mieli do kogo go przyrównać. Wtedy Marek Zalewski wpadł na pomysł, który w Polsce był wówczas nowością. Genealogia genetyczna. Polegała ona na porównaniu uzyskanego profilu z bazami danych komercyjnych firm genealogicznych, do których ludzie na całym świecie wysyłają swoje D N A, by odnaleźć przodków. Była to szara strefa prawna i etyczna, ale w przypadku tak starej i brutalnej zbrodni podinspektor wyraził zgodę.
Profil sprawcy został przesłany do jednej z takich międzynarodowych baz. Minęło kolejnych kilka miesięcy, zanim algorytmy znalazły dopasowanie. Nie był to bezpośredni potomek ani brat, ale dalszy krewny. Człowiek o nazwisku mieszkający w Szczytnie. To był moment, w którym cień przeszłości zaczął nabierać bardzo realnych kształtów. Sprawa, która przez prawie pięćdziesiąt lat była zamrożona, nagle zaczęła gwałtownie topnieć, odsłaniając twarz, która przez cały ten czas ukrywała się na widoku. Nazwisko za szkłem, portret zabójcy. Informacja o dopasowaniu genetycznym do dalekiego krewnego mieszkającego w Szczytnie była iskrą, która mogła zapalić lub zgasnąć. Podkomisarz Olga Borkowska i aspirant Marek Zalewski rozpoczęli dyskretne, żmudne śledztwo genealogiczne. Mając punkt zaczepienia w postaci rodziny, z którą sprawca dzielił wspólnego przodka, zaczęli budować drzewo genealogiczne. Przesuwali się wstecz przez pokolenia, a następnie w dół, gałąź po gałęzi, wykluczając kobiety, ponieważ badane było chromosom Y i osoby zmarłe lub zbyt młode, by w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku mogły popełnić zbrodnię. Proces ten, trwający tygodniami, przypominał układanie wielkiej mozaiki z rozbitych kawałków. Wreszcie, po wykluczeniu dziesiątek osób, ich uwaga skupiła się na jednej konkretnej gałęzi rodziny, a na jej końcu było jedno nazwisko – Kazimierz Wróbel. Dane były szokujące. Kazimierz Wróbel miał wówczas w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku dziewiętnaście lat. Mieszkał z rodzicami zaledwie cztery ulice od rodziny Nowaków przy ulicy Sosnowej. Był znany w miasteczku jako cichy, nieco zdystansowany chłopak. Po maturze pracował dorywczo, zanim zatrudnił się w państwowym gospodarstwie rolnym. Nigdy nie był notowany, nigdzie nie wzbudzał większych podejrzeń. Po latach ożenił się, miał dwójkę dzieci, a w momencie prowadzenia śledztwa w dwa tysiące dziewiętnastym roku był już na emeryturze. Był szanowanym mieszkańcem, sąsiadem, dziadkiem. Jego życie wydawało się zwykłe, wręcz wzorcowe. Dla śledczych był on teraz jedynym i głównym podejrzanym. Mieli motywację opartą na genetyce, ale potrzebowali czegoś więcej, by wystarczyło do aresztowania i postawienia zarzutów. Wrócili do akt sprawy. Przypomnieli sobie o śladzie buta. But typu Adidas. Popularny wśród młodych mężczyzn. Kazimierz Wróbel w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku był młodym mężczyzną. Czy to możliwe, że wciąż posiadał ten but? Albo że zachowało się jego zdjęcie? Przeprowadzili dyskretną obserwację domu Wróbla i przeszukali archiwa społecznościowe. Przejrzeli setki zdjęć z życia lokalnej społeczności z tamtego okresu. I znaleźli.
Na jednej, zaciemnionej fotografii z lokalnej imprezy grupa młodych mężczyzn stała w rzędzie. Wśród nich był młody Kazimierz Wróbel. Na jego nogach były ciemne, sportowe buty z charakterystycznym białym paskiem. Jakość zdjęcia nie pozwalała na identyfikację szczegółów, ale było to potwierdzenie, że nosił ten typ obuwia. To był ostatni element układanki. Połączenie niepodważalnego dowodu D N A z dowodem rzeczowym w postaci buta, który pasował do odlewu, tworzyło spójną i mocną całość. Prokurator wydał zgodę na aresztowanie. Po niemal pięćdziesięciu latach śledczy wreszcie mieli nazwisko i twarz. Nazwisko, które przez cały ten czas było wypisane w rejestrach mieszkańców tego samego małego miasteczka. Twarz, która uśmiechała się do sąsiadów zza płotu. Cisza miała się wkrótce skończyć. Aresztowanie, spokojny poranek, głośny wstrząs. Był chłodny, słoneczny poranek, dwunastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ulice Szczytna powoli budziły się do życia. W domu przy ulicy Jaśminowej Kazimierz Wróbel, siedemdziesięciokilkuletni mężczyzna, pił spokojnie herbatę w kuchni. Jego żona krzątała się w ogrodzie. Atmosfera była zwyczajna, niemal sielankowa. Po niemal pięćdziesięciu latach od tamtej nocy Kazimierz Wróbel żył życiem statecznego emeryta. Był dziadkiem, sąsiadem, który zawsze miał czas na pogawędkę. Jego przeszłość zdawała się być pogrzebana pod warstwami codziennych rytuałów i upływającego czasu. O godzinie siódmej piętnaście rozległo się ciche pukanie do drzwi. Żona Wróbla, zdziwiona tak wczesną wizytą, otworzyła. W progu stało trzech mężczyzn w cywilnych ubraniach z poważnymi twarzami. Przed domem, niewidoczny z wejścia, czekał nieoznakowany samochód. Dzień dobry, czy jest pan Kazimierz Wróbel? Zapytał najstarszy z mężczyzn, pokazując legitymację policyjną. Tak, jest w kuchni. Co się stało? Odparła zaniepokojona kobieta. Funkcjonariusze weszli do środka. Kazimierz Wróbel podniósł wzrok z nad kubka z herbatą. Jego twarz przez chwilę była całkowicie pozbawiona wyrazu. Była to pustka, która trwała może sekundę, ale dla obserwujących ją policjantów wydała się wiecznością. W jego oczach nie było zaskoczenia, a raczej rezygnacja. Ciężar, który dźwigał przez całe życie, nagle stał się nie do uniesienia. Panie Kazimierzu, jesteśmy z Komendy Wojewódzkiej Policji w Olsztynie. Mamy nakaz pańskiego zatrzymania w związku z zabójstwem Stanisława, Marii i Anny Nowaków, do którego doszło w nocy z czternastego na piętnastego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, wypowiedział stanowczo podkomisarz.
Wróbel powoli odstawił kubek. Jego dłonie drżały. Spojrzał na swoją żonę, która stała w drzwiach kuchni z szeroko otwartymi ze zdumienia oczami, z twarzą bladą jak ściana. To jakaś pomyłka, wyjąkała. Nie ma pomyłki, cicho odpowiedział jej mąż, nie patrząc na nią. To nie pomyłka. Nie stawiał oporu. Pozwolił się spokojnie wyprowadzić z domu i posadzić na tylnym siedzeniu samochodu. Jego żona została na progu, oszołomiona, z rękami przyciśniętymi do ust, niezdolna do wydania z siebie jakiegokolwiek dźwięku. Samochód odjechał, a wraz z nim odjechała iluzja normalności, którą rodzina Wróblów budowała przez dziesięciolecia. Wiadomość o aresztowaniu rozeszła się po Szczytnie z prędkością błyskawicy. Szok był absolutny. Ludzie, którzy znali Kazimierza Wróbla jako spokojnego, uśmiechniętego sąsiada, nie mogli uwierzyć w to, co usłyszeli. Nocny gość, duch z przeszłości, mit, którym straszono dzieci, nagle stał się rzeczywistością i miał twarz kogoś, kogo mijali codziennie na ulicy. Zaufanie, które powoli odbudowywało się przez lata, znów legło w gruzach. W mieście zapanowała głucha, przerażona cisza. Cisza, która czekała na wyjaśnienie, na powód, na odpowiedź na pytanie dlaczego. Sąd. Prawda. Wychodzi na jaw. Proces Kazimierza Wróbla rozpoczął się wiosną dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Sądzie Okręgowym w Olsztynie. Sala sądowa była wypełniona po brzegi. Siedzieli tam dziennikarze, mieszkańcy Szczytna, a także nieliczni, już starzy, krewni rodziny Nowaków. Atmosfera była gęsta od napięcia i niewypowiedzianych pytań. Wróbel, starszy, przygarbiony mężczyzna w garniturze, siedział nieruchomo na ławie oskarżonych. Jego twarz była maską, ale oczy utkwione w podłodze zdradzały ciężar, który niósł przez całe życie. Prokurator, opierając się na niepodważalnym dowodzie D N A, przedstawił chronologię zdarzeń. Włosy znalezione na swetrze Stanisława Nowaka w dziewięćdziesiąt dziewięć procent pochodziły od oskarżonego. To był filar oskarżenia. Dowód rzeczowy w postaci odlewu buta, wsparty zdjęciem, potwierdzał, że Wróbel był tym, który tamtej nocy wszedł na posesję Nowaków. Prokuratura przedstawiła teorię, że motywem mogła być osobista, młodzieńcza uraza. Być może nieodwzajemnione uczucie do Anny, choć nie było na to bezpośrednich dowodów. Młody Wróbel pod wpływem emocji miał wejść do domu, a sytuacja wymknęła się spod kontroli, prowadząc do tragicznej w skutkach eskalacji przemocy.
Adwokat Wróbla, korzystając z upływu czasu, kwestionował pamięć świadków i nieprecyzyjność ówczesnej dokumentacji. Próbował podważyć wiarygodność dowodu z buta, argumentując, że był to popularny model. Jednak wobec miażdżącego dowodu D N A jego argumenty brzmiał słabo. Próba zbudowania obrony na braku bezpośredniego motywu i wzorowym życiu oskarżonego przez ostatnie pięćdziesiąt lat była jak gaszenie pożaru szklanką wody. Kulminacyjnym momentem procesu był drugi dzień zeznań oskarżonego. Pod wpływem pytań prokuratora, pod ciężarem dowodów maska Wróbla pękła. Głos mu się załamał. Nie przyznał się do winy w pełni, nie opowiedział spójnej historii, ale jego zeznania były pełne emocjonalnych luk, nagłych milczeń i niewyjaśnionych sprzeczności. Mówił o tamtym czasie jako o okresie mglistym, o poczuciu gniewu i odrzucenia, którego wówczas doświadczał. Wspomniał Annę, że była piękna i niedostępna. To była pierwsza i ostatnia raz, gdy padło jej imię z jego ust. Nie opowiedział, co wydarzyło się w domu przy ulicy Leśnej, ale jego zachowanie, jego łzy, które mogły być łzami wyrzutu, a nie skruchy, dla wielu obserwatorów były wystarczającym potwierdzeniem. Sąd po rozważeniu wszystkich dowodów uznał Kazimierza Wróbla winnym trzech zabójstw. Wyrok brzmiał dożywotnie pozbawienie wolności. Gdy przewodniczący składu sędziowskiego odczytywał uzasadnienie, Wróbel stał wyprostowany, patrząc przed siebie. Nie okazywał emocji. Być może czuł ulgę. Być może wreszcie po pięćdziesięciu latach ciężar, który dźwigał, został oficjalnie uznany. Dla rodziny ofiar był to koniec długiej drogi. Sprawiedliwość, choć tak spóźniona, w końcu nadeszła. Dla społeczności Szczytna proces nie przyniósł jednak pełnego zamknięcia. Pozostawił po sobie gorycz i trwałą ranę na duszy miasteczka. Prawda, choć bolesna, wyszła na jaw. I to była jedyna pewność w tej całej tragicznej historii. Epilog. Ciężar pamięci. Po ogłoszeniu wyroku życie w Szczytnie powoli wraca do swojego codziennego rytmu, ale nic już nie jest takie samo. Dom przy ulicy Leśnej stoi nadal. Dla nowych mieszkańców to tylko dom, z cieniem smutku, jakich wiele. Dla starszych pokoleń to pomnik, milczący świadek nocy, która na zawsze podzieliła historię miasteczka na przed i po. Aresztowanie i skazanie Kazimierza Wróbla nie przyniosło ulgi, a jedynie gorzkie poczucie sprawiedliwości, która przyszła o pół wieku za późno.
Rodzina ofiar, choć nieliczni już żyją, wreszcie mogła pochować swoich bliskich nie tylko na cmentarzu, ale także w pamięci publicznej. Ich imiona nie są już tylko wpisami w starych aktach, ale symbolami cierpienia, które doczekało się uznania. Dla rodziny Wróbla rozpoczął się okres głębokiej traumy i stygmatyzacji. Żona, która przez całe małżeństwo żyła u boku człowieka z tak straszną tajemnicą, musiała zmierzyć się z poczuciem zdrady i niewyobrażalnym ciężarem wspólnej przeszłości. Ich dzieci, dorosłe już osoby, stanęły przed pytaniem, kim tak naprawdę był ich ojciec. Sprawa nocnego gościa z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku stała się ponurym przypomnieniem o trwałości zbrodni. Dowiodła, że żaden czyn nie zostaje zapomniany, a postęp nauki może przywrócić głos ofiarom, nawet gdy wydaje się, że czas wymazał już wszystkie ślady. To nie była sprawiedliwość szybka i spektakularna, ale powolna, nieubłagana i cicha, jak mróz, który skuwa ziemię, by po latach stopnieć i odsłonić to, co ukrywał. Dla widzów, dla społeczności, dla każdego, kto śledził tę historię, pozostaje refleksja. Refleksja nad tym, jak cienka jest granica między normalnością a obłędem, jak głęboko tajemnica może kształtować życie człowieka i jak ciężkie jest brzemię prawdy, która musi zostać udźwignięta, niezależnie od tego, ile czasu minęło. Prawda nie zawsze leczy, czasami po prostu waży. W przypadku Szczytna jej ciężar będzie już zawsze częścią tożsamości tego miejsca. Po latach ciszy sprawiedliwość wreszcie przemówiła. Nie uczyniło to świata lepszym miejscem. Nie przywróciło życia Stanisławowi, Marii i Annie Nowakom, ale stanęło po ich stronie. W milczeniu, bez fanfar, tak jak przez te wszystkie lata czekały ich dusze. Sprawiedliwość, która przyszła, gdy nikt już nie czekał, by szeptem wypowiedzieć to, co powinno było zostać powiedziane dawno temu. A w tym szeleście, w tym głosie odbija się echo tamtej zimowej nocy i nadzieja, że żadna ofiara nie zostanie naprawdę zapomniana.